Cześć, witam Cię w lekcji, w której zajmiemy się pierwszym tematem z deep learningu. Po przerobieniu kilku algorytmów sztucznej inteligencji przejdziemy do sieci konwolucyjnych CNN. Co to jest CNN? Jest to rodzaj sztucznej sieci neuronowej, która jest specjalnie zaprojektowana do przetwarzania danych o strukturze siatki, takich jak obrazy. W kontekście tego CNN jest wykorzystywany do klasyfikacji obrazów, czyli rozpoznawania i kategoryzowania obiektów na zdjęciach. CNN składa się z kilku kluczowych warstw, z czego trzy najważniejsze to warstwa konwolucyjna. Stosuje filtry do obrazu, wykrywając proste cechy, np. krawędzie i tekstury. Warstwa pooling, np. max pooling, zmniejsza rozmiar obrazów, zachowując najważniejsze informacje i redukując tym samym poprzez zmniejszenie wielkości obrazu ilość obliczeń. Warstwa gęsta, np. Fully Layer FC, analizuje wyabstrahowane cechy i podejmuje decyzję o klasyfikacji. Jeśli chodzi o przykłady użycia, jeśli CNN ma rozpoznawać np. kota na zdjęciu, początkowe warstwy wykrywają podstawowe wzory, linie, krawędzie, kolejne warstwy zidentyfikują bardziej złożone kształty, np. uszy, oczy, ogon. Ostatecznie warstwa gęsta zadecyduje, czy obraz przedstawia kota. CNN są szeroko stosowane w zadaniach takich jak rozpoznawanie twarzy, analiza medyczna zdjęć rentgenowskich, systemy autonomiczne rozpoznawania znaków drogowych czy filtry treści w mediach społecznościowych. Pracę nad projektem rozpoczniemy od importu bibliotek. TensorFlow Keras jest to główna biblioteka do deep learningu. Layers zawiera warstwy sieci neuronowej, natomiast Models pozwala budować modele sieci neuronowej. NumPy to biblioteka do obliczeń numerycznych, służy do operacji na tablicach i macierzach. Użyjemy jej do przetwarzania danych obrazów. Skrót NP to standardowa konwencja nazewnicza biblioteki NumPy. Matplotlib to biblioteka do wizualizacji danych. PyPlot jako PLT służy do tworzenia wykresów. Używamy jej do wyświetlania obrazów, rysowania wykresów uczenia i pokazywania predykcji modelu. Skoro mamy już biblioteki, potrzebujemy danych, w naszym przykładzie obrazów, do szkolenia sztucznej inteligencji. W tej lekcji nie będziemy generować tych obrazów randomowo, czyli pseudolosowo. Po prostu zaciągniemy je, czyli wczytamy sobie pełen zbiór danych CIFAR-10. Jest to 50 tysięcy obrazów treningowych.
X-train to są obrazy treningowe, Y-train to etykiety dla obrazów treningowych, a X-test i Y-test to kolejno dane testowe. Myślę, że nie będziemy korzystali z 50 tysięcy obrazów treningowych. Określimy sobie train size 5000, test size na 1000 i w ten sposób informujemy program, że chcemy tylko 5000 obrazów do treningu, 1000 do testu. W kolejnym kroku przygotujemy dane treningowe. Robi się to w ten sposób. X-train, X-train, train size, as type, float 32 podzielone na 255. X-train, train size bierze pierwsze 5000 obrazów i konwerteruje na liczby zmiennoprzecinkowe. Następnie normalizuje piksele do zakresu od 0 do 1. Oryginalnie jest od 0 do 255, czyli przygotujemy tutaj dane treningowe i w kolejnym kroku musimy przygotować etykiety treningowe w ten sposób. Y-train, Y-train, train size, train size i analogicznie tutaj kod już nam podpowiedział, że przygotowujemy dane testowe xtest, xtest, test size, astype float 32 podzielone na 25, 255 i przygotowanie etykiet testowych. Spróbujmy wyprintować sobie rozmiar danych treningowych w ten sposób, używając printa oraz rozmiar danych testowych, klikając w tym miejscu. Tutaj pojawił się błąd, ponieważ tf is not defined. Jest tutaj moje niedopatrzenie, ponieważ powinniśmy wykonać jeszcze jeden import, mianowicie zaimportować TensorFlow as tf. I teraz, jeżeli odpalimy kod, rozpocznie się pobieranie danych i mamy rozmiar danych treningowych 5000 i rozmiar danych testowych 1000. Gdzie 5000 to liczba obrazów dla danych treningowych, 32 oznacza szerokość obrazu w pikselach, 32 to wysokość obrazu w pikselach, a 3 liczba kanałów RGB, czyli mamy 5000 obrazów treningowych, każdy obraz to matryca 30 na 32 piksele, każdy piksel ma 3 wartości koloru i właśnie analogicznie jest również dla obrazów testowych.
I w ostatnim kroku, zanim przejdziemy do tworzenia modelu CNN, następnie trenowania go i wykonania głównego programu, musimy jeszcze dodać klasy. I tutaj mamy 10 klas kategorii obrazów w zbiorze danych CIFAR-10: samolot, samochód, ptak, kot, jeleń, pies, żaba, koń, statek i ciężarówka, gdzie iterujemy te klasy od 0, 0, 1, 2, 3. Na przykład kiedy model przewiduje liczbę 3, czyli predykcja jest 3, wówczas nazwa klasy 0, 1, 2, 3 wynosi kot i używamy tego przy wyświetlaniu wyników, więc zamiast pokazywać 3, przewidziana klasa to 3, to pokazujemy przewidziana klasa to kot. W tym miejscu stworzymy funkcję, która utworzy naszą sieć neuronową i funkcja w modelu CNN opiera się na warstwach. Pierwsza warstwa skaluje obraz w małym oknie 3 na 3 piksele. Szuka 32 różnych wzorów, krawędzi, kolorów, kształtów, a InShape 32, 32, 3 oznacza, że przyjmuje obrazki 32 na 32 piksele z trzema kanałami: czerwony, zielony, niebieski. Kolejna warstwa zmniejsza rozmiar obrazu, dzieli obraz na małe kwadraciki i z każdego wybiera najważniejszy piksel. Dzięki temu sieć skupia się na najważniejszych cechach i działa szybciej. Ta warstwa jest podobna do pierwszej warstwy, ale teraz szuka 64 bardziej złożonych wzorów. Na tym etapie sieć rozpozna już bardziej skomplikowane kształty. Kolejna warstwa znowu zmniejsza rozmiar, skupiając się na najważniejszych cechach. Ta warstwa spłaszcza obraz. Oznacza to, że, jakby to wytłumaczyć, oznacza to, że bierze dwuwymiarowy obraz i układa wszystko jego piksele w jedną długą linię. Ta warstwa łączy ze sobą wszystkie znalezione wcześniej cechy i ma 64 neurony, które analizują połączenia. Ostatnia warstwa podejmuje końcową decyzję. 10 neuronów odpowiada 10 możliwym kształtom: samolot, samochód, ptak i tak dalej. Każdy neuron daje odpowiedź w stylu: jestem na 80% pewien, że to jest na przykład kot. Cała ta struktura działa trochę jak mózg. Najpierw widzi podstawowe kształty i kolory, potem łączy je w bardziej złożone wzory, a na końcu podejmuje decyzję, co jest widoczne na obrazku. No i oczywiście return model po prostu zwraca gotową sieć neuronową, którą możemy później trenować na obrazku. Kolejna funkcja to funkcja trenująca naszą sieć neuronową.
Przyjmuje ona model, który zwróciliśmy w tym miejscu, czyli naszą sieć neuronową. Xtrain to zbiór danych treningowych, Ytrain prawidłowe odpowiedzi dla obrazów treningowych, Xtest zbiór obrazów testowych i Ytest prawidłowe odpowiedzi dla obrazów testowych. Model compile. Wybieramy nauczyciela, w tym przypadku jest to Adam, który będzie kierował procesem uczenia. W tym miejscu znajduje się sposób mierzenia błędów sieci, czyli jak bardzo się pomyliła, a metrics oznacza, że chcemy mierzyć dokładność, procent poprawnych odpowiedzi. Model fit jest to właściwy proces uczenia. Sieć przejrzy cały zbiór danych 5 razy. Jest to mniej epok, ponieważ chcę, aby szybciej skompilował się ten kod. I za każdym razem patrzy na obraz 64 razy. Po każdej epoce sprawdza się na danych testowych i pokazuje proces uczenia. Możemy to porównać do uczenia się do egzaminu. Najpierw przygotowujesz materiały, compile, potem przeglądasz notatki 5 razy, epoki i za każdym razem uczysz się zagadnienia po 64 razy. Co jakiś czas robisz test, żeby sprawdzić, czy dobrze się uczysz. I zapisujesz swoje postępy. I w tym miejscu oczywiście zwracamy historię uczenia, czyli zwracamy to, jak zmieniała się dokładność i błędy w czasie. W kolejnym kroku stwórzmy model, przypisując go właśnie do pola model oraz pole historii. Następnie wykonamy szybką ewaluację, czyli sprawdzamy, jak nasza sztuczna inteligencja radzi sobie z rozpoznawaniem nowych obrazów, których wcześniej nie widział, i wynik pokazuje nam procent poprawnych odpowiedzi. Prosimy, aby nasz model zgadł, co znajduje się na 5 obrazkach testowych. Kolejno przygotowujemy tablicę, w której pokazujemy tych 5 obrazków obok siebie. Jeżeli model zgadł prawidłowo, podpisujemy na zielono, jeżeli się pomylił, podpisujemy na czerwono. P oznacza przewidywanie modelu, P oznacza prawdziwą odpowiedź. A tutaj axis off to są ostatnie szlify tej prezentacji. Usuwamy niepotrzebne elementy i pokazujemy końcowy wynik. Odpalmy zatem kod i zobaczmy, jak poradził sobie nasz model sztucznej inteligencji. I przyjrzyjmy się naszym wynikom. Mamy 500 obrazków do treningu i 1000 do testów, 30 na 2 piksele na 32 piksele. Tutaj mamy epoka pierwsza. Model dopiero zaczyna się uczyć. Trafnie rozpoznaje tylko 15 obrazów treningowych. Epoka piąta, z kolei końcowa. Model rozpoznaje prawidłowo 53 obrazy treningowe i około 9 obrazów testowych. Wynik końcowy, dokładność na zbiorze testowym oznacza, że na nowych obrazkach, których model wcześniej nie widział, trafia prawidłowo w około połowie przypadków. Warto zauważyć, że model systematycznie się uczył, dokładność rosła wraz z epoką. Jest małe przeuczenie, ponieważ model radzi sobie nieco lepiej na danych treningowych niż testowych, 53 do 49. Biorąc pod uwagę, że model rozpoznaje 10 różnych klas, wynik 49 jest całkiem niezły. Przypadkowe zgadywanie dałoby około 10% szans, a czas wykonania 107 milisekund pokazują, jak długo trwało przetwarzanie każdej epoki, w tym wypadku od 6 do 11 sekund na epokę. I tutaj mamy przykładowe predykcje. Akurat dla tych predykcji model prawidłowo rozpoznał obrazy w 100%, że tutaj mamy kota, tutaj mamy statek, tu mamy również statek, samolot, a w tym miejscu mamy żabę. I w taki sposób można stworzyć model sztucznej inteligencji, który będzie rozpoznawał obrazy. Ten wynik, który mamy, to 49 na 40. Oczywiście stworzyłem model oparty na ograniczonej ilości epok, bardzo prosty model, a mimo to udaje mu się uzyskiwać w miarę dobre wyniki.